Jak nieładnym pojemnikom nadać efektowny kształt? O tym będzie dzisiejszy film. Do zabezpieczenia drewna użyjemy impregnatu Classic marki Sadolin, który ochroni naszą konstrukcję do siedmiu lat. Zapraszam do warsztatu. No czy to wygląda ładnie? No nie sądzę. Ale w moim warsztacie spotkaliśmy się po to, żeby to wszystko wyglądało spójnie, ładnie i estetycznie. I zabierzemy się w tej chwili właśnie za pracę. Wymiarowanie i cięcie. Od tego zaczynamy prace stolarskie. Elementy naszej zabudowy w pierwszym kroku zabezpieczamy impregnatem technicznym SuperBase Pro. Dlaczego? Dlatego, że były to elementy surowego drewna. Natomiast do nadania ostatecznej ochrony i koloru wybrałem impregnat Sadolin Classic hybrydowy. Ochrona do siedmiu lat, a kolor piniowy. Możemy zabrać się wreszcie za malowanie. Pamiętamy, mieszamy zawsze ze wskazówkami zegara. Co ja gadam, ludzie? Ważne, żeby wymieszać produkt. Nie wstrząsnąć, a wymieszać. A w którą stronę będziecie to robili, to już tylko od Was zależy. Impregnat Sadolin Classic zabezpieczy naszą konstrukcję przed każdymi warunkami atmosferycznymi. Niestraszny będzie jej mróz, deszcz, śnieg czy też słońce. Elementy zostały dwukrotnie pomalowane, są już suche i możemy zająć się obudową naszych pojemników. Tych elementów wcale nie jest mało, no bo też te pojemniki nie należą do najmniejszych. Ja zaczynam swoją pracę od budowy drzwiczek naszej wiaty. No to co? Nawiercanie i wkręcanie. I naszej obudowy ciąg dalszy. Mała nie jest, no, ale damy radę.
I proszę bardzo, nasza obudowa na pojemniki jest w zasadzie gotowa. Niesiemy ją na miejsce, sadzimy rośliny i sprawa załatwiona. Ale zobaczcie, jak to fajnie wygląda, naprawdę elegancko. No ale to efektownie wyszło, nieładne pojemniki obudowane, na górze zielony dach, wszystkie elementy drewniane zabezpieczone impregnatem Classic marki Sadolin, który nie boi się trudnych warunków atmosferycznych. No naprawdę mi się podoba, a wam?